Hej, cześć, siemanko, z tej strony Gzymsik. Witam was w trzecim odcinku z serii Gospodarka na Osinie. W dzisiejszym odcinku będą żniwa, ale zaliczyłem małą wtopę, bo przy wyjeżdżaniu rozpada się deszcz i trzeba będzie poczekać, aż deszcz przestanie padać i dopiero będzie można pojechać kosić. Tak więc czas będzie przyspieszony, żeby w sumie czasu jakoś tutaj nie zabierać, nie tracić. I dzisiaj będzie owies pod kosę szedł pięknie, trzeba będzie dwa pola wykosić. Pawełek 135. Pozdrawiam cię, kolego. Jaka jest twoja ulubiona marka ciągników FS 19? Pytasz się. Nie mam ulubionej marki. Ciągniki w farmingu muszą fajnie wyglądać, dobrze funkcjonować i mieć fajne funkcje, jeśli mają te funkcje, bo część ciągników ma różne fajne funkcje, animacje porobione i to mi się bardzo podoba i nie patrzę na markę, a częściej na przykład patrzę na autorów. Jaki AgroKuba? Jaki mod na opryskiwacz i jaki to John Deere z miniaturki? Mod na opryskiwacz, chodzi ci o sam opryskiwacz. Już mówiłem, mody są wydane. Wilczek, pozdrawiam cię. Z jakiej strony jest pobrany ten opryskiwacz? Opryskiwacz jest wydany w necie, trzeba poszukać. Mikołaj Macioszek. Pozdrawiam cię, kolego, już na samym wstępie. Z jakiego województwa jesteś? Pozdrowisz na odcinku. Tak, pozdrawiam cię serdecznie na odcinku. Jak się pytasz, czy cię pozdrawię, to cię pozdrawiam. Z jakiego województwa jestem? Jestem z województwa warmińsko-mazurskiego. Śmiechu 123. Ja też ciebie pozdrawiam, bo ty mnie pozdrawiasz. Michał Bednarczyk. Jak mieć tekstury 3D? Chodzi ci o tekstury podłoża? To się do mapy dodaje. W sumie to się do mapy trzeba dodać odpowiednie pliki. Są poradniki w internecie, jak to zrobić. I życzę, trzymam kciuki, żeby ci to wyszło i pozdrawiam cię, Michał. Pawlak 2001.pl. Pozdrawiam cię, Pawlak. Z jakich stron najczęściej pobierasz mody do farminga? Z różnych stron. Nazw nie będę wymieniał tych forum, stron z modami, żeby nie było, bo tutaj na przykład na Facebooku są większe gównoburze na temat różnych stron i śmiania się, więc ja nic nie mówię o żadnych stronach, trzeba szukać, są mniej, bardziej popularne. Z czasem, Pawlak, jak się wgryziesz w temat modów, na pewno będziesz wiedział, gdzie co można ciekawego kiedy znaleźć.
Danuta Kunicka. Hej, pamiętasz mnie? Nie, nie pamiętam cię, ale cię pozdrawiam. Kubuś S. Wydasz save? Nie, nie wydam save'a, ale cię pozdrawiam. Kubeks. Wydasz tą mapę? Mapa jest wydana. Pozdrawiam cię. Karol. Dasz linka do opryskiwacza? Pozdrawiam cię. Karolu, link jest w necie, trzeba poszukać. Nie. Adrian Koza. Masz do polecenia jakiś fajny bizon? Powiem tak. Bizon najfajniejszy to jest Kapa, moim zdaniem. Ale tylko moim, jeśli chodzi o tego normalnego Z056. Rekord to będzie ten z ModHuba kontestowy od tego pana. Ale jest też w nowszej wersji na różnych forach. Co do większych, to wiem, że się większy Bizon BS tworzy, mniejszy Sampo też wiem, że się tworzy. Trzeba na Facebookach patrzeć, bo tam jest wiele ciekawych modów w trakcie. Tylko błagam was, nie piszcie, czy wyda, kiedy wyda, bo takie rzeczy najczęściej nic nie wnoszą, a to jest no takie mało przyjemne ciągle czytać takie komentarze, czy ktoś coś wyda. Dobra, lecimy dalej. Ernest Olejniczak. Ile masz lat kanał YouTube? Ojejku, dobra. Na wstępie to tak, pozdrawiam cię, Ernest. Ile masz lat kanał na YouTubie? Ten kanał mam krótko. Ten jest krótko. A ile lat jestem już na YouTubie? No, w maju będzie 5 latek. Klaudia Matłok. Pokażesz kiedyś twarz? Klaudiu, pozdrawiam cię. Nie, nie pokażę twarzy, bo kanał jest poświęcony farmingowi i ogólnie grom, a nie mnie jako mojej osobie. Stanisław Masny. Super odcinek. Dzięki, pozdrawiam cię.
I can't help but wonder how it got this way. I can't help this feeling that things gotta change. Where's my happy ending? All I've been waiting for. Where's my happy ending? My happy ending.
I'm tearing through the walls, they surround me. Letting go of my pain, I will reach the end. Walking on a straight line through the madness. Everything around me, oh, it fades away. I can't help but wonder how it got this way. I can't help this feeling that things gotta change. Where's my happy ending? All I've been waiting for. Where's my happy ending? My happy ending. I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way where the sun's shining down on my face. I'm running away. You're in a toxic relationship. Time to be free. You're no, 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 no good for me. Please play me, baby. I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way where the sun's shining down on my face. I'm running away. You're in a toxic relationship. Time to be free.
You speak the truth, but all I hear are masquerading lies.
I'm learning from the shadows. I was right. The rules are broken like my heart tonight. So break the laws of time. These moments can't rewind. 'Cause this love is a crime.
Silos się przy wysypywaniu zbugował. Nie da się do niego wysypać. Postawienie drugiego silosa pomaga w rozwiązaniu tego problemu, bo odcinki były nagrywane dwa pod rząd i po prostu ja już teraz wiem, jak tutaj to komentuję, że to pomogło. Tak więc trzeba drugi silos dostawić, taki protip. Mam nadzieję, że podobał się dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach. Kto jeszcze nie zasubskrybował, to zapraszam do zasubskrybowania kanału. Odpowiedziałem na wasze pytania. Pod tym filmem również czekam na wasze komentarze, pytania i pytania, komentarze, no i wasze spostrzeżenia. Także zapraszam was na kolejne odcinki, które się pojawią już w kolejnych dniach. Oraz jakby ktoś miał chęć, ja nie przymuszam, jest link do donate'ów. Jakby ktoś chciał, tam coś więcej można też przy okazji napisać, jakby coś ktoś chciał. I to tyle, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, na razie, cześć, hejka, pozdrawiam.
A crime, a crime, a crime.